Dwóch, dwóch dżungla.
Aha.
Kurwa, oślepiłeś mnie.
Co jeszcze jeden jest łącznik. Jak to nie siadło? Mam flesza sobie, na, na...
Cenia.
Cenia.
Flashuję na ciebie. No spierdolę chyba.
Doliasz się kurzyło.
To oni takiego flasha dawali, Izak, do C T, na, znaczy na, Na A.
No ta, no nie ja.
Nie wybieg.
Do lewej we wnęce siedzi.
Ja podchodzę dalej.
Siedzi tam, no.
Jest cały czas?
Tak.
Rób dwóch. Jeszcze jeden na wyjściu. Top mid, nie? Scout.
Okłamałeś mnie. <laughs> Jest, na to idzie gdzieś scout.
Dolna raczej.
I w respie jest po skaucie.
Nice.
Taki one way, kurwa, panowie. Patrzę i uczę się. Z takim one wayem nie ma szans, że mi chłop z okna wyjdzie. Kurwa, pan, ja nie muszę nic robić, kurwa. Zapalę sobie na spokojnie. Runda sama się wygrywa, wystarczy tego smoka rzucić. Klasa, klasa sama w sobie.
Nice. Brawo. Ty smokuję Matrix i kładę ci na galę.
Smokuję okno jakoś.
Laga mam.
Uważaj, słaby.
Laga mam, laga mam, sam jesteś.
O kurde. Gala.
Ja na baita stoję. Dajcie pauzę.
Nie, nie gadaj.
Jakie
Palaka ma miałem, mogłem dać, w sumie nie pomyślałem.
No kurde, jaki niefart, jeszcze akurat z gali przyszedł.
Dzięki Tom, kurwa, za troll.
Dzięki, tak.
Co ty gadasz, ty?
No twoja wina, Tomek, kurwa, jakbyś nie powiedział, że wygram.
Ale jak moja wina, ty?
Nie można tak mówić. No.
Gość, kurwa, sto lat gra w C S-ie, kurwa, i on nie wie, nie?
Dobra,
To się nie jinxuje, kurwa, no, dzięki, na razie, tak.
Styl gówna.
Ta, styl twój stary. Na gówno ci, kurwa, sram ci na łeb.
Gówna jesteś. No.
Sram ci na łeb, na te okulary ślepe, kurwa.
To to umiesz zrobić.
Dobra, ty. Dobra, panowie.
Ale różnica w chuj.
Weź to. Co to? Kurwa! Ej!
Teraz to już przepierdolicie. No.
Co to było? W drzwiach się zablokowałem.
Dobra, ja gram ramp.
Kurwa. Ty! On nic nie ma na dole. Nic. Dałbym ci jedno, chociaż wiesz, bym ci tam zarzucił, Paweł, mam nadzieję, że nie oglądasz. Przydałby się, pan, <laughs> no, że wchodzę tu, a tu Najman. Tu nic nie ma, tu nikogo nie ma. Taki Najman stoi w niebieskiej kurtce. I tak chodzi. Kurwa, tu nic nie ma. Spokojnie, Paweł, jeszcze jest czas. Teraz zrobimy jakieś medale, co? Damy radę?
I on by krzyczał: Mockowski! Mockowski! Lubię białą czekoladę, a tej innej nie lubię.
Pół skarpeta.
No to też.
Ja on cały czas B holduje.
Na galę wskakuje. Gala wszedł. Gala wchodzi jeden.
Dobra.
Obserwuję go. Ustawia się na granat. Rzucił. O kurwa, ale...
Jak powiedzieć pani od Niemca, że chcę poprawić ocenę, bo ja się boję. Słuchaj, ty robisz tak. Dzień dobry pani od Niemca, tutaj Izak. Chciałbym poprosić, żeby poprawiła pani ocenę Oskarkowi, bo Oskarek to nie jest tak, że on się nie uczy, on po prostu, on spędza czas swój na moich streamach, po prostu poświęcając swój czas na lepsze rzeczy. Dlatego myślę, że zasługuje na lepszą ocenę i, i proszę mu poprawić przynajmniej o dwie w górę. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Stoję z flash.
Wyszedł dwóch.
Kurwa, ja sam umiem tego boosta.
Mogę
Po co mi się jakiś ziomek?
Nie musisz. Plac zabaw i jama.
Strzelam ci Feniks.
Jama.
Ja Feniks jest. Nie, nic.
No kurwa.
Plac zabaw i jama.
Na chuj mi. Jakiś...
Na lewo, tu jest na lewo typ, tam ze snajperą. Tam zaznaczyłem.
Ja się chowam.
Jak się wchodzi? Jestem, jestem, jestem! No i teraz, Paweł kierowca. Dawaj tą biską na robotę.
No i co, batony? Mamy was na otwartym terenie!
<laughs> Uuuu, kurwa! Patrz, co jest!
Lutuj, lutuj!
Wygrywamy ten turniej!
Ale łatwo!
Paweł Biską na zakupy do Biedrony. Cztery baby rozjechane. Oni w szoku, ty.
Ta.
Pociąg jakiś.
Ta, coś... coś... Przyceluj! Matko jedyna!
Co ty pierdolisz? Ruchem go! Paweł, teraz cię skrzeszę cię.
Teraz tak, musisz... Po pierwsze musisz...
Dawaj tu bounty weźmiemy, czekaj, na, podwiozę cię wyżej. Tu na... O kurwa! Lubią stać okno, ticket w C T. I Jeden kuchnia, auto.
Dobra. Pałac dwóch. Dobra. Leży, trzech leży.
Pięknie ty.
Kody jest. A, cioty jebane. Jeszcze dwóch jest.
A,
Dwóch A.
T.
Na pewno, trzeci nie.
Jakie kurwa bomby, ty! Ale bomby, kurwa.
Zagrajmy C T dwa i G. Łącznik mnie wyszedł, łącznik wyszedł, bił mnie, bił mnie.
Jak dadzą smoka C T,
Tych zakres nie mogę, kurde, nie wytrzymam.
Właśnie myślałem, żeby dać samemu tutaj,
Mój fokus ucieka przez Pongowskiego.
Nie, nie, nie.
Piotrek, na pięćdziesiąt sprawdź te C T B już w sumie, powiem ci. Zagracie trzech, czterech na A.
Ty, ja sta stanę może.
Cały jest jeszcze z tobą, więc jest dobry czas.
Dobra.
Graj na baita po prostu, zbejtujesz mi.
Nie ma nic.
Celuj się tam jakby
Cały roty powoli.
Pleców raczej nie ma, bo tam krata jest.
Zapierdalają w tą bramę.
Tak.
czterdzieści mniej mam. A W P piknęła, uważaj, wcelowana w ciebie. Mogę ci Xayoo na respie C T po coś w sumie.
No, no, no.
No i spoko.
To jest chuj, że on nie ginie po dwóch diglach na double doorsach. Ja nie rozumiem czasami. No.
Po głowie jest na gali.
Screen, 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 screen,
No i on nie ginie, kurwa.
Uważajcie, było z dołu. Z dołu jest jeden. Skacze, skacze.
Szmata jest pierdolona na screamie stojąca i nie ginąca, no. Bo już się nawet nie ugryzę w ten język, bo mi naprawdę już tracę cierpliwość do kurwy nędzy, no.
Dwóch zabiłem.
Napierdalam do niego i napierdalam, no.
Zostaw mnie. Sam w środku, kurwa, bo to tak, nie wiem, to same pudełka No, bez kitu, kurwa.
A w środku Nokia trzy trzydzieści No, o kurde, ty ofoliowany tego.
Kurde, ty.
No.
Ty, Mateusz, a ty miałeś deala z Xiaomi?
Ty, a ty nie masz chyba problemów teraz? Ty, ty masz problem chyba teraz, ty.
Usuń powtórek, Powtórek usuń.
usuń, kurwa.
A to moje
To mi cię dopierdoli, słuchaj. Ile tam masz w tej umowie?
Ej. Na siłownię idę, nie?
Jakie zaraz? Jakie zaraz, Mateusz, o której idziesz? Chłop się spierdoli z krzesła, zobacz.
Ej, Mateusz.
Rampa.
Aj, gala.
Okej, jest blisko. Łapię tego, tego z gali, zaraz zabiję. I gdzie?
Nie
Jeszcze jeden!
Gala się. Bity. Nice.
Robisz to.
Gdzie drugi?